Państwa i moim gościem jest przewodniczący Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii Kazimierz Karolczak. Kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wracając do Mai Chwalińskiej, 6-0 i 6-1 przegrała, więc to nie był rowerek, choć rowerek to bardzo ekologiczny środek transportu, prawda?
No, sport ma to do siebie, że chcielibyśmy, żeby zawsze wygrywało się, a nie zawsze jest to możliwe, ale trzymam kciuki za następne mecze.
Gdyby było 6-0, 6-0, byłby rowerek, nie byłoby żadnej emisji tlenku, czy dwutlenku, czy trójtlenku azotu. Od tygodnia, panie przewodniczący, mamy największe badanie zanieczyszczeń transportowych w Polsce i to właśnie u nas w GZM-ie i badacie, jak transport, jak samochody wpływają na jakość powietrza, bo jeśli chodzi o piece, to wszyscy wiemy.
Ostatnio w Polsce bardzo dużo mówi się o nowych przepisach, zwłaszcza o Katowicach, o strefie czystego transportu i mamy czujnik, który bada to zanieczyszczenia właśnie emisyjne z samochodów, położony zaraz przy autostradzie i wszyscy zastanawiają się, jaka jest wartość tego czujnika i tego badania.
Pan prezydent Krupa, wejdę panu w słowo, w piątek tu w tym studiu mówił, że żadna.
No, być może właśnie tak. Z kolei mamy 14 miast na prawach powiatu w Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii i sąsiedzie. I z drugiej strony stwierdziliśmy, że no, chcielibyśmy zbadać to zjawisko tak mocniej, głębiej. Zobaczyć, jaki jest rzeczywisty problem i nie tylko w jednym miejscu jednego czujnika, tylko w całym mieście. I stąd 14 miast, 700 miejsc badania tych najbardziej szkodliwych składników powietrza, substancji tak zwanych NOx-ów, tlenków azotu, które najbardziej wpływają na nasze zdrowie. No i wtedy będziemy, myślę, mogli podejmować jakieś decyzje, co jeszcze warto zrobić, a może się okazać, że takiego problemu nie ma, jak przy tym czujniku przy autostradzie.
Ale jednocześnie te czujniki, niektóre z nich są umieszczone w miejscach, gdzie znajdują się tak zwane oficjalne czujniki jakości powietrza. Chcecie to porównać.
No, trochę tak na bazie takiej pewnej referencji. Te czujniki państwowe, no to są czujniki wysokiej klasy. Te 700 tak zwanych samplerów, one już dokładność mają mniejszą, natomiast na pewno nam pokażą pewną skalę i Przy tych punktach odniesienia będziemy mieli w stanie sobie mogli zdiagnozować inne miejsca w całej aglomeracji.
A jak się okaże, że jakość powietrza, te NOx-y w tych miejscach, gdzie jest największy ruch, są bardzo wysokie, to co dalej?
No myślę, że nasze zdrowie jest najważniejsze i trzeba będzie wyciągnąć wnioski, podjąć pewne działania, które no, ograniczą te bardzo szkodliwe dla zdrowia składniki.
Jakie? Jakie działania? Bo mówi się o strefie czystego transportu w Katowicach, co prezydent Krupa na razie sceptycznie podchodzi, a może by tak strefę czystego transportu w aglomeracji?
No, tak jak powiedziałem, dla mnie to zdrowie moje, moich dzieci, najbliższych, rodziny, ale i wszystkich mieszkańców metropolii jest bardzo ważne i na tej podstawie, jeżeli dane pokażą, że warto podejmować pewne działania, to myślę, że również mieszkańcy się z tym zgodzą i takie działania będziemy mogli podejmować. W tym zakresie na pewno też jest ważna edukacja, żebyśmy wiedzieli, ale najważniejsze, żebyśmy wiedzieli, czym oddychamy.
Panie przewodniczący, to dalej porozmawiajmy o ochronie środowiska, bo jakość powietrza to ochrona środowiska. 2 dni temu weszła w życie nowelizacja ustawy Prawo ochrony środowiska i ta nowelizacja nakłada na was nowe obowiązki. Jakie?
No, tutaj akurat bardzo lobbowaliśmy za tym, żeby mogliśmy jako metropolia nie zajmować się tylko i wyłącznie transportem, ale również rozwiązywać te problemy dla nas ważne. Adaptacja do zmian klimatu, czyli te działania, które nam pozwalają lepiej przygotować miasta do tego, z czym mamy do czynienia. No to są powodzie, to są wyspy ciepła, to jest kwestia rozwiązań energetycznych, które pozwolą oszczędzać energię. To są te działania pod szerokim hasłem adaptacji do zmian klimatu. Metropolia będzie mogła w nich aktywnie uczestniczyć. Do tej pory nie mogła tego robić. Wspomagaliśmy miasta w tych działaniach, teraz będziemy mogli robić je bezpośrednio.
Choćby, żeby uniknąć takich sytuacji, jakie miały miejsce w zeszłym roku, kiedy gwałtowne nawałnice powodowały zatopienie kilku miast.
Tak, no jest sporo takich działań, które związanych z niską retencją, z małą retencją tak zwaną, kwestia ogrodów deszczowych, tego typu rzeczy. No wydaje się, że w miastach no, ta zieleń powinna być bardziej obecna, powinno być jej więcej, bo ona jest naprawdę dobrym takim no, elementem przeciwdziałania tym problemom klimatycznym.
To porozmawiajmy dalej o klimacie i teraz o transporcie i związku transportu publicznego na klimat. Nowe autobusy się pojawią w aglomeracji, w metropolii. Na razie elektryczne, a potem wodorowe.
No, 8 autobusów elektrycznych, następne 8 podpisaliśmy umowę na autobusy wodorowe.
I to jeśli chodzi o wodorowe, to to jest absolutnie ekologiczny transport.
To jest transport, który nie emituje żadnych substancji szkodliwych, para wodna, no to więc w ogóle obojętne dla środowiska i marzylibyśmy sobie, żeby ten transport był w 100% właśnie taki. Niestety wodór jest jeszcze bardzo drogi, no ale chcemy przygotować się, testować tą technologię. Jeżeli ten wodór będzie taniał, to wydaje się, że byłby naturalnym takim zastępstwem za te silniki diesla, nawet z Euro 6 no, zawsze będą mniej ekologiczne niż para wodna. Następne przygotowania z KPO. Łącznie wydaje się, że w tym kwartale będziemy mogli podpisać umowy na 90 autobusów, także całkiem spora liczba i te działania cały czas są na bieżąco podejmowane.
Krótko mówiąc, coraz więcej żółtych autobusów będzie z zielonymi tablicami.
No, tego byśmy sobie życzyli. Taka drobna cegiełka do tej poprawy jakości środowiska wydaje się, że każdego od nas jest potrzebna.
Panie przewodniczący, to o Tarnowskich Górach na koniec chciałbym porozmawiać, bo jako tarnogórzanin, ale jednocześnie jako dziennikarz byłem świadkiem przepychanek, które miały tam miejsce. Dotyczy to dworca i zakazu wjazdu na ten dworzec dla jednego z prywatnych przewoźników. Ja wiem, że pan powie, że to ZTM, ale ZTM podlega pod GZM. Co w tej sprawie można zrobić, by ludziom żyło się lepiej? Ludziom w znaczeniu pasażerom, żeby mieli łatwiejszy dostęp do aglomeracji.
No tak, ten dworzec ma ograniczoną przepustowość i dla nas priorytetem jest transport publiczny. Prywatny przewoźnik już rok temu dostał informację, iż w związku z tym jest brak miejsca i ta sytuacja, która tam miała miejsce, no, grozi po prostu niebezpieczeństwem dla pasażerów. Mieliśmy przykłady pewnych zdarzeń, które po prostu o tym, no, takie ryzyko występowało. Przez rok czasu prywatny przewoźnik nic nie zrobił. Dopiero po mediacjach i tutaj pomyślę pana burmistrza Arkadiusza Czecha, jak chciałem tutaj mu serdecznie podziękować, został zaproponowany teren, którym włada starostwo powiatowe i wydaje się, że ten problem w najbliższych miesiącach uda się po prostu rozwiązać. Taki teren zostanie przygotowany pod możliwość obsługi pasażerów przez tego przewoźnika i nie będzie już musiał wjeżdżać na dworzec.
Ale jednocześnie, i tu zacytuję fragment stanowiska wyrażonego przez samorządowców, które gminy to obsługuje ów prywatny przedsiębiorca.
Zarząd dla zainteresowanych przedstawił propozycję, która z założenia miała ograniczać liczbę kursów, nie ograniczać liczby kursów ani dostępności, z czego wynika, że zarówno wjazd na dworzec, jak i liczba pasażerów na nim oczekujących byłaby zbliżona do obecnych. Ponadto autobusy ZTM-u miały być większe od obecnie obsługujących nasze gminy.
No to jest kompletna bzdura i niezrozumienie tematu. ZTM zaproponował tym gminom obsługę ich pasażerów tymi pojazdami, które kończą bieg obecnie na dworcu, a w sytuacji, kiedy mogłyby obsługiwać te gminy, te autobusy po prostu by przejeżdżały przez ten dworzec i obsługiwałyby po prostu te gminy. W związku z tym liczba pojazdów nie zwiększyłaby się ZTM-u i na dworcu zrobiłoby się luźniej. I to jest to clue sprawy, którego te samorządy nie potrafiły zrozumieć. A w tej sytuacji, kiedy te autobusy na tym dworcu się zatrzymują, kiedy prywatny przewoźnik trochę pracuje jak PKS, bo sprzedaje bilety w momencie, kiedy pasażerów puszcza do autobusu i zamiast, tak jak zwykły autobus ZTM-u, który staje na kilkanaście sekund na przystanku, to tam potrafi stać kilka minut. Po prostu robi się ciasno i były przypadki już potrąceń, były przypadki, kiedy autobusy czekały po 2-3 minuty, żeby w ogóle wjechać na dworzec, bo wcześniej nie mogą wypuścić pasażerów. No to nie jest standard europejski, do którego chcielibyśmy dążyć, gdzie byłoby bezpiecznie i pasażer był obsługiwany, nie musiałby czekać po prostu w tym autobusie, aż prywatny przewoźnik z niego odjedzie.
To jedno pytanie krótkie na koniec i krótka odpowiedź. Jest szansa na rozwiązanie tego konfliktu w najbliższym czasie?
Tak jak powiedziałem, pan burmistrz Arkadiusz Czech zaproponował nowe miejsce dla wsiadania i wysiadania prywatnego przewoźnika. Prywatny przewoźnik nie potrafił go sam znaleźć. Pan burmistrz zaproponował, znalazł takie miejsce. Jak tylko zostanie przystosowany do obsługi pasażerów, to ten przewoźnik tam się już będzie zatrzymywał. Natomiast też ważną rzecz trzeba zwrócić, że ten przewoźnik, obsługując te gminy, nie ma żadnego podpisanego porozumienia z Tarnowskimi Górami, ani ze starostwem powiatowym i na terenie Tarnowskich Gór nie pełni funkcji przewoźnika.
Kazimierz Karolczak, przewodniczący Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, był dziś gościem Radia Katowice o poranku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.